Drugi etap budowy obwodnicy Zielonek oraz budowa odcinka trasy rowerowej VeloRudawa. We wtorek podpisano i przekazano umowy dotyczące realizacji wspomnianych inwestycji.
Ta ważna to jest na obejście obwodnica Zielonek, czyli wyjście z trasy obejścia północnego Krakowa z węzła w kierunku Skały, gdzie jak wiemy mnóstwo mieszkańców z Krakowa się przeniosło i te tereny dalej, dalej, dalej są zabudowywane zabudową jednorodzinną i ci ludzie tam pociągu nie będzie, autobus, samochód, żeby dojechać do Krakowa. W związku z czym ta trasa jest bardzo ważna, bo Zielonki są zatkane, przejechać się nie da i się jedzie i jedzie stamtąd.
Na odcinku o długości około dwóch kilometrów zaprojektowane zostaną między innymi dwa wiadukty, most, chodniki i ścieżki rowerowe, a także drogi dojazdowe do obsługi terenów przyległych.
Jest to bardzo ważna obwodnica, bardzo ważna inwestycja, bo pamiętamy, że zostało ogłoszone postępowanie przetargowe na pierwszy etap obwodnicy Zielonek, od miast, granicy miasta do węzła, do północy obwodnicy Krakowa. Północna obwodnica Krakowa jest w trakcie realizacji. My musimy się wpiąć właśnie do tej inwestycji krajowej, a dzisiejsza decyzja pozwoli na to, że zaprojektujemy, następnie będziemy ogłaszać postępowanie przetargowe na wybudowanie, a już ten pierwszy odcinek będzie w realizacji.
Kiedy Małopolanie będą mogli korzystać z nowego odcinka?
Myślę, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim jest realna szansa na północną obwodnicę i nową trasę wolbromską. Skorzystamy wszyscy poprzez to, że będzie dodatkowa droga, w związku z tym powinny z-, komunikacja publiczna powinna praktycznie rzecz biorąc bez korków dojeżdżać do Krakowa i to jest oczekiwanie, żeby nasz mieszkaniec, y, do, jadąc do Krakowa, czy ktoś z Krakowa jadąc do pracy do, na nasze obszary, y, nie jechał godzinę, tylko jechał, nie wiem, piętnaście minut i on na pewno nie będzie wsiadał w samochód, tylko będzie korzystał z komunikacji publicznej.
Umowa dotycząca trasy rowerowej VeloRudawa przewiduje opracowanie dokumentacji budowlanej wraz z pozwoleniami umożliwiającymi realizację robót dla odcinka pomiędzy Trzebinią a Zabierzowem. Chodzi także o łączenie wspomnianej trasy z miejscowością Czerna.
Wszystko po to, żeby mieszkańcy, którzy interesują się rozwojem ruchu rowerowego, mogli korzystać z bardzo malowniczych, uroczych miejsc w tej części naszego województwa. Bliskość Krakowa, bliskość Karmelitów w Czernej powoduje, że to są właśnie atrakcyjne miejsca, a my musimy pamiętać, że mieszkańcy oprócz tego, że jeżdżą samochodami, to również odpoczywają, aktywnie odpoczywają, jeżdżą na rowerach, bardzo dużo jeżdżą na rowerach i ścieżki rowerowe w naszym województwie muszą się rozwijać i będą się rozwijać.
Dlatego warto zadbać o stan techniczny naszego roweru, bo nigdy nie wiemy, kiedy piękna wiosna nas zaskoczy.